Siemano, śmietnikowy raj dziewięćdziesiąt cztery. Co ludzie wyrzucają do śmieci? Worek pełen skarbów. Patrz, kaczątko.
Wielkanocne.
Plastik. Ale to już nie jest plastik. To jest ryba.
Płotka.
Czyżby biżuterię? Dochodzimy do łowców biżuterii. Jest zegarek. Witam w śmietnikowym raju. Zapnijcie pasy, będzie więcej zegarków, a być może i kolejnej biżuterii. No to lecimy. Następna zdobycz. Do paseczki. Tu już lakier będzie oceniał.
Spinki do koszuli. Ładne.
Tak, mam drugą. Nie, to jest sygnet.
A to sygnet.
Jest i sygnet. I dalej nie wiemy, co jest w tym worku.
Co się ukrywa?
Może kot. Widzę zegar. Widzę zegarek. Nie. <laughs> Część.
Bransoleta.
Ale no nie. Jeszcze nie tym razem. Jeszcze nie ten moment.
Szukaj drugiej spinki.
Spokojnie, zaraz opróżnimy ten worek.
Dobrze.
Razem z widzami. Kieliszki. Proszę bardzo. Jest róża. Jest róża. A skoro róża, to jest dobra okazja. O, Kalina. Kalina, wszystkiego dobrego z okazji urodzin i wszystkim paniom, panom, którzy obchodzą lub będą obchodzić w najbliższym czasie. Gan Kolsena. Jazda. Leki. Tak jak wspomniałem, plastik, ale też warty uwagi. Uuu, partia, partia grzebieni. Jeszcze nie, otwo- nie otworzona. Chrzest Święty Olka. dwudziestego szóstego grudzień dwa tysiące siedemnasty. Wylądowało tam, gdzie nie powinno wylądować. Świeca. O. Latarka. Nie, to zegar. Taki mini zegarek. Do serwetek.
Zgadza się.
Ładne. Lakę. Kwiatuszki. Wiecie co?
Do napoi, tak?
Tak, kolejny śmietnik będzie niebotyczny. Żeby tego było mało, mamy kompletny wysyp torebek. Zaraz przedstawimy. Normalnie jak pokaz mody. Oceniajcie na bieżąco. O, jeszcze szminka jest. W zestawie. Po dotyku stwierdzam, że i ta torebka będzie miała jakąś zawartość. Jeszcze portfel, patrz. No, prawdopodobnie tylko portfel. Mediej. Kolejna. Kolejne dwie.
Do koloru i wyboru. Większe, mniejsze
Zaraz ocenicie wszystkie.
i różne kolorowe.
Torebki rosną jak grzyby po deszczu. Która wam się najbardziej podoba? Mi ta żółta. Żółta przyniesie szczęście. Normalnie. A jak? Mieliśmy na ten moment zaprzestać sprawdzania dywanów, ale że może być nowy, pokażemy. trzy, dwa, jeden.
Aha.
No, no wiecie co. Kurzu poleciało sporo. A jeżeli chodzi o sam dywan, to taki w sam raz na położenie śmietnikowe. A może taki dywanik? A co sądzicie o tym? To jest bluzeczka taka letnia, co?
Bluzeczka w kwiatki dla Agatki.
Na początku myślałem, że to obrusik.
Kącik żywnościowy, normalnie. Sprawdzimy. Twaróg wiejski. szóstego kwiecień dwa cztery. Po terminie.
Coś przegapił.
Palma. Nam na pewno nie uderzy do głowy. Tak samo woda sodowa. Do ósmego lutego dwa cztery.
Aha.
No, co, marnotrawienie jedzenia, no. Jakby nie było. I ser Gouda. dwudziestego marzec. Wszystko po terminie, widzowie. Ludzie wyrzucają różne pojedyncze rzeczy z wielu śmietników. Czas je pokazać. Album do zdjęć. Jaj, jaj. Kolekcja plecaków na śmietnikach. Minecraft. O takiego plecaka spodziewaliście się? Związek Leśników Polskich. Katowice dwa tysiące dziewiętnaście. Takich nieprzyjemnych obrazków wolimy unikać. Nie sięgnę. Ale stary, jaka bryka. Lakę, po raz kolejny jesteśmy bogaci. B M W X sześć. W sam raz, aby ruszyć z nim na kolejny śmietnik. Na śmietnikowym raju nie ma rzeczy niemożliwych. No i teraz i lakę, jazda na śmietniki. Ruszamy dalej na polowanie na skarby, tym razem w wersji zimowej.
Nie tylko.
Spróbujemy uratować kolejny kontener ze szkłem. U, ładne. Ołóweczek w środku.
Fajnie wygląda.
Albo i kredka.
Z różyczką?
Czy to nie jest pęknięte?
Nie. A, widzisz, a ja myślałem, że pęknięty.
Ja tak samo.
A to takie nóżki ma.
Już z góry skazałem na, pora, na pożarcie.
A to panie, to jest kryształ chyba.
Tak, tylko to zakurzony, ale to jest...
Zakurzone to, to nie jest problem.
Oczywiście, że nie. Także widzowie, piękne łupy. Dużo naszych widzek, widzów uwielbia kryształy, więc postaramy się je znaleźć jak najwięcej. I oto pierwsze znalezisko mamy na początek. Zegar <laughs> ścienny. No i bateria. Jak myślicie, typujcie, czy zacyka lub nie.
Hops. No i cyka, lakę, widzowie. Strachy na lachy, no ale lekko przestraszeni byliśmy, nie lakę? Strach na wróble? Pokaż go.
A to jest...
Tego knypka.
Był chyba strach na wróble.
U, czekaj, nie wyjął, bo taki Freddy Krueger. Albo Jason. O, ludzie.
Bluzę mu pasuje zmienić, bo ubrudził sobie trochę.
Ta, na taką w kratki, lepiej nie. Idziemy, idziemy. Strefa puf. Czas zajrzeć. Propozycje. Biżuteria, pieniądze, lakę.
Obuwie, ciuchy.
I jest kabel, ale nie z nas.
Przedłużacz pojedynczy.
Jo. Wielkanocne cuda za nami, więc zaczynają ludzie wyrzucać. Palemka i koguciku. Zapij.
No to jest z pnia zrobione, z kory, z drzewa. Fajnie to ktoś wymyślił, nie powiem.
Co tam ciekawego wyciągnąłeś? U. No ładna żółciasta doniczka.
A że jest wiosna, można kwiatki sadzić. Niech sobie rosną.
Zobaczmy, jak się będzie prezentować na tamtej doniczce. Hola, hola, czuć wiosnę. Spójrz na to. Jaka ładna kurteczka dziecięca. Zimowa, co prawda. Będziemy ją ratować. Jeżeli nie będzie żadnych wad, wrzucimy ją do kontenera P C K. A że żadnych wad nie było, spełniamy swój nie tyle obowiązek, co przyjemność. Kotek, skarby w prawo czy w lewo? Dzięki. Termometr. Odsłaniamy? Tak, termometr.
Z podkową to jest taki...
O, zobacz, zakopane. Wiedzą o tym wszyscy i każdy to powie. Gdzie podkowa w domu, tam szczęście i zdrowie. I tego nam i wam szczególnie życzymy. Napotykamy na różne skarby. Zawsze ciekawi, co ludzie wyrzucają do śmieci. W tym przypadku, widzowie, cena piętnaście złotych Częstochowa poświęcone.
Widzowie, kto pamięta poprzedni odcinek, znaleźliśmy telewizor Panasonic, który ostatecznie nie zadziałał. A ile było tego nadźwigania się? I jak się okazuje, ten również jest Panasonic. Nie, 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 nie.
Ale matryca dobra raczej, widzę.
Nie, drugi raz nie będziemy zabierać. Nie przekonacie nas. Ni hu hu, nie przekona nas nikt. Panasonic, kolejny telewizor. Co prawda już bez części. Na szczęście. Dobra, Lakie, wiesz co, ja mam propozycję.
Tak?
Kolejny śmietnik będzie pełen skarbów. No i teraz jest pytanie. Stanęliśmy przy kartonie. Jaką zawartość pokażę? Nie mów, Lakie, że to będą ozdoby świąteczne. Pełno ozdób świątecznych. Choinka z aniołkiem grającym na harfie. A to wszystko w kwietniu i nie prima aprilis. Patrz. Przywieszka Mikołaja. O, w prezydencie Madzidzie. Zamiast bociana. Witamy w grudniu. Soni baranki.
A to już
Połączenie Wielkanocy z Bożym Narodzeniem. Kolorowo się robi.
tych bałwanków to jest dużo, patrz.
Choinka z niezwykle atrakcyjnymi bombkami. Cudownie w połowie ozdobiona, co prawda, choinka.
A tu mamy świecidełka do, na światło do prądu.
Koguciki. Proszę, jakie cudowne karton. Bombki. O. Tu mamy świeczki.
O. Sporo lampek i łańcuchów niebiesko-żółtych. Uła. Otwieramy reklamóweczkę. Pokazujemy tajemnicę tej reklamówki. Pierwszy ląduje koszyczek. Także takie wyjmuj, wyjmuj. Wszyscy jesteśmy ciekawi.
O, zobacz, jakiś
Kogucik?
kogucik.
Piej, piej.
Robiony chyba na druciku.
Dobra, ja to tutaj ustawię kamerę na koszyk, a ty tu wkładaj zawartość.
O, następny kogucik.
Co ty, brzydkie kaczątko? Robi się coraz bardziej barwnie i kolorowo.
Tak, tak, tak na brzydkiego nie wygląda.
No, na pewno ładniejsze od nas. Patrzcie, jakie połączenie, no kompletne. Co tam jeszcze będzie? Czy już pusto? Czy jeszcze nie?
Jeszcze coś tam jest. Jeszcze pisaneczki.
Dobra, dobra. Uwaga, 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 uwaga. Co ci wypadło?
Opa.
Także wszystko jest
Pod kontrolą.
cała i zdrowa.
Wraca do koszyczka.
A wszystko to na śmietnikach. Lake znika już do przyszłości na odcinek dziewięćdziesiąty piąty. Serdecznie zapraszamy. Zdrowia, będzie się działo.